To nie są zwykłe sztuczki. To 4 techniki mrocznej psychologii, które są używane, by złamać twoją wolę i przejąć nad tobą kontrolę. Znajomość ich to twoja jedyna obrona. Numer 1. Love bombing, czyli bombardowanie miłością. Na początku manipulator zasypuje cię uwagą, komplementami i prezentami. Sprawia, że czujesz się najważniejszą osobą na świecie. To celowe działanie, które ma cię uzależnić emocjonalnie, by potem, gdy nagle to zabierze, móc tobą w pełni sterować. Numer 2. Gaslighting. To systematyczne zaprzeczanie twojej rzeczywistości. Manipulator będzie wmawiał ci, że coś źle pamiętasz, że przesadzasz albo jesteś przewrażliwiony. Celem jest zniszczenie twojego zaufania do własnego umysłu, byś zaczął polegać tylko na jego wersji wydarzeń. Numer 3. Granie ofiary. Kiedy próbujesz go pociągnąć do odpowiedzialności za jego czyny, on nagle odwraca sytuację. Zaczyna opowiadać, jak bardzo go ranisz i jak ciężkie ma życie. Błyskawicznie z agresora staje się ofiarą, a ty zamiast złości zaczynasz czuć poczucie winy. Numer 4. Ciągłe podważanie twojej wartości. To subtelne, ukryte obelgi przebrane za żarty. To ciągłe porównywanie cię do innych. To sprawianie, że cokolwiek zrobisz, nigdy nie będzie wystarczająco dobre. Celem jest zniszczenie twojej samooceny do zera, byś uwierzył, że nie zasługujesz na nic lepszego niż on. Jeśli ten film otworzył ci oczy, zostaw łapkę w górę, by ostrzec innych.